Witam Was, moi drodzy, kłania się Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym Wam zaprezentować najnowsze Bravo Sport, wersja niemiecka, i popatrzcie, co jest przyczepione właśnie do tej oto gazetki. Jest saszetka z najnowszej kolekcji Bundesliga Top Match Attax Trading Card Game. Sammeln, Tauschen, Spielen dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście sezon. Zobaczymy, jak karty w tym sezonie będą wyglądać. Pięć kart powinno w środku być, ale najpierw przejrzymy sobie gazetkę, co tutaj fajnego mają i co będzie oczywiście w kolejnym wydaniu. German's Next Top Star, czyli kto będzie następną gwiazdą. Niklas Süle. Tutaj mamy ligi najważniejsze: angielska, hiszpańska, włoska. A tutaj już mamy pokazaną Champions League. Popatrzcie, są również pokazane karty z Champions League, jak to będzie wyglądać. Ja Wam już prezentowałem co nieco. A tutaj mamy więcej tych kart. No, powiem Wam, że naprawdę mi się podoba ta kolekcja. Pisaliście pod filmem, gdzie wrzuciłem zdjęcia, że nie bardzo, że, że, że FIFA lepsza. Ale myślę, jak będziemy mieć to w rączkach, to zmienicie zdanie. Co my mamy tutaj dalej? Borussia, tutaj Schalke. Z każdego klubu praktycznie coś jest. Leverkusen. Tutaj mamy Neymara. Hertha, plakaciki. Jest Cristiano Ronaldo w koszulce Juventusu. Mbappé również tutaj. Salah, Dybala i Ronaldo. Jest też coś o koszykówce. Piłka ręczna, Formuła jeden. No i co mamy? Będzie dwudziestego września kolejne wydanie. I znowu jakaś saszetka ma być. I nie wiem, czy czasem nie będzie jakaś limitka dołożona, bo jest znak zapytania. Tak więc otwieramy i oglądamy, jak w tym roku wyglądają karty z Bundesligi.
Pod koniec września już powinny być do kupienia w sklepach. No a tutaj jest wcześniej przyczepiona saszetka do gazetki. No i patrzcie, całkiem inne karty, inny de- design. Karaman z Düsseldorfu, Fortuna Düsseldorf. Tak wygląda tył kart. Kolejna karta, popatrzcie, jest Łukasz Piszczek z Borussii Dortmund. Czyli tło jest w barwach klubowych, tak żeby się to ładnie zlewało. Ale tył kart jest wszędzie taki sam, tylko tutaj oczywiście drużyna i pozycja napastnika inaczej wygląda. Kolejna karta. Niklas Süle z Bayernu. I znowu mamy Borussię Dortmund. Akanji, obrona. I zawodnik Sandhausen, czyli to jest druga liga. Są też karty z drugiej ligi w kolekcji. Philipp Förster, koszulka jak Juventus. Tak więc, moi drodzy, no powiem Wam, że Bundesliga będzie ciekawsza, karty właśnie z tej kolekcji. Nie trafiłem żadnej specjalnej, bo najczęściej właśnie paczuszki są wypełnione tylko bazówkami. Ale jak będzie okazja, to Wam zaprezentuję również karty specjalne. Możecie się wypowiadać w komentarzach, co myślicie o tej kolekcji, jak Wam się podobają karty. I co? To by było na tyle. Jeżeli filmik się podobał, łapki w górę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!